Lotnicza historia Polski. W czasie wojny polsko-bolszewickiej polskie lotnictwo wojskowe było pogrupowane w ramach dywizjonów, do kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku nazywanych grupami. W każdym z nich znajdowało się od dwóch do pięciu, a nawet sześciu eskadr oraz ruchomy park lotniczy. Po wojnie polsko-bolszewickiej dywizjony zebrano w ramach pułków lotniczych. Zlikwidowano ruchome parki lotnicze, więc sprawami wyposażenia zajmowały się odtąd parki pułkowe. Pułki zgrupowano w najważniejszych polskich bazach lotniczych. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku powstały trzy pierwsze: w Warszawie na lotnisku Mokotowskim, w Krakowie-Rakowicach i Poznaniu-Ławicy. W tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku zlikwidowana została Szkoła Obserwatorów i Strzelców Lotniczych w Toruniu, a jej miejsce na toruńskim lotnisku zajął czwarty Pułk Lotniczy. Charakterystyka tych baz lotniczych znajduje się w drugim rozdziale książki Więcej niż piąta broń – Między wojną a pokojem – organizacja, personel i sprzęt polskiego lotnictwa wojskowego w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden do tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć. Lotnicza historia Polski.